No cześć, witam was po świętach, ja jestem Szary i gramy na mapie Redstone by Seba. Jest to taki bardzo fajny youtuber, link do jego kanału macie w opisie, a do ściągnięcia mapy też macie w opisie. Jest to mapa Sky Block i tak, wiem, że było tego na YouTubie od groma i od haj trochę, ale ta mapa jest po prostu świetna. Jest to mapa redstone'owa, zmienię typ widzenia, w której celem jest zebranie określonych itemów oraz eksploracja mapy. Tutaj nie będę tego czytał teraz. Prawdopodobnie będziecie mieli to wypisane w opisie. No i zaczynamy grę. Powinniśmy się... Czemu mam takie ścinki? Słuchaj, wiecie co, może dlatego, że jest tutaj dużo redstone'a, to mam lekkie ścinki przy nagrywaniu, więc zmienię grafikę na szybką. A i zaleca się granie na hardzie. Zmieńmy tylko grafikę na szybką. Video setting. Fast, yes. Done, done. Back to game. No i teraz powinno być lepiej, mimo że ten zaraz jak się świat zrenderuje, to już będzie dobrze. Tak, i tutaj mamy takie właśnie wyspy zrobione no z takim okablowaniem, więc zaczynamy. Powinniśmy chyba tutaj... O, powinniśmy tutaj ściąć. Ja też mam komputer dzisiaj bardzo eksplorowany i stąd mogą wynikać te lekkie ścinki. Przy następnych odcinkach już tego nie będzie, więc nie ma się czego o co martwić. I tak, jak wam minęły święta tak w ogóle, bo nie wiem, czy mogę to zbić. Tak, mogę. Bo mi minęły święta bardzo dobrze. Muszę powiedzieć, że minęło to miło, fajnie. Objadłem się, kurczę, jak nigdy, ale to za każdym razem się człowiek objada jak nigdy. Tu w ten sposób robimy workbencha, crafting table, dobra. Tak, i tutaj musimy... A przecież my wszystko mamy. A, dobra, no to może... Bo musimy się tam jakoś dostać. Tutaj zaczynaliśmy z trybem creative, ale go trzeba wyłączyć, żeby normalnie grać i nie cheatować. Tak więc chyba musimy skopać ten tutaj dirt. O, już nie ma klatek, żebym nie wykrakał. Musimy skopać ten dirt i dostać się na wysepkę ze skrzynką. Wow, prawie mi spadł. Tak, i odcinki będą pojawiać się, mam nadzieję, regularnie. Mam teraz dużo, dużo wolnego. Nie wiem jak wy, ale myślę, że jest tak samo. I tutaj to jeszcze zbijmy. <clears throat> Mam teraz dużo wolnego, dużo czasu do nagrywania. Oczywiście trzeba będzie trochę się pouczyć, bo nie samym nagrywaniem człowiek żyje. Ale myślę, że dla was też znajdę czas, żeby nagrać Nie, oczywiście nie tylko z Minecrafta, ale też z innych gier. Dobra, idziemy, zobaczymy, co tam jest w tej skrzyneczce tutaj. Celem gry też jest zmierzenie się z Bogiem Redstone. Nie mam w ogóle pomysłu, co to może być. Jeżeli wiecie, to nie spoilerujcie mi w komentarzach. A tak w ogóle po prostu jestem zaskoczony, bo pod ostatnim filmikiem udało nam się dobić... To jest trap chest. Udało nam się dobić ponad 10 łapek w górę, co jest no, dla mnie bardzo dobrym wynikiem i jestem z tego powodu no, bardzo szczęśliwy. I teraz tak, gdzie musimy pójść? Ja nie wiem, czy możemy tutaj niszczyć, o, tutaj na tej wysepce. Czy obudziłeś Boga Redstone, zostaniesz ukarany. Nie! Błagam Bogu Redstone. Błagam, a jeżeli to zniszczę? A mam zły kilof. Tam jest jakaś owieczka. No dobra, Bogu Redstone, no przepraszam, to... Oj, a jak to odstawię, to... Dobra, nieważne. Tak więc wracamy tutaj na górę. Może jak pospadały nam jakieś sadzonki, w ogóle nie pozbierałem, zapomniałem. O, uwaga, a tam pod spodem jest... A, Wi-Fi w Minecrafcie. <laughs> Dobra, jakieś spadły sadzonki. No, na razie tutaj nie poniszczmy. Gdzie możemy spróbować pójść? Tam jest skrzynka. Co w ogóle mamy z tej skrzynki? Mamy węgiel. Czy jest tutaj może stone? Nie ma stone. Nie, tu nie ma stone'a. No to niestety musimy powalczyć z Bogiem Redstone. Może to dlatego, że tak długo otwieraliśmy to tak często. To dlatego, a nie od kopania. Mam nadzieję przynajmniej. Dobrze. A to dookoła jest ten? Ja chcę stone'a. Hej. No dobra, to już wiem, że tu jest żelazo. Tu jest dużo żelaza. Ale ja chcę stone'a. Czy będziemy musieli tworzyć jakieś ewolucje tutaj, żeby nam się udało, czy... Mam nadzieję, że nie, bo tutaj pod spodem jeszcze coś jest. Okej. Kurde! Aha. Ja potrzebuję stone'a. Wiecie co, może włóżmy nasze itemy do skrzynki, bo jak spadniemy, to się zdenerwuję. Do end... Tylko że my go nie zdejmiemy. Wiecie co, połóżmy go może Tam na środku, na tej głównej wyspie, bo to jest taka wyspa, ja nie wiem, może Sebo ustawił jakiś mechanizm autodestrukcji innych wysp, więc myślę, że jeżeli zrobimy to w ten sposób, to będzie dobrze. To się przyda, to tak, tak, dirt się przyda, węgiel, no, dobra. I tak, święta się skończyły, jest na razie po prostu ferie, ja ferie mam do 7, nie wiem, czy już to mówiłem. I się ogólnie tym bardzo jaram. Dostałem na gwiazdkę Asasyna czwóreczkę, którego pograć mogłem sobie niestety dopiero wczoraj, a i tak mało i cały czas mam taki niedosyt, ale uznałem, że no, jesteście ważniejsi niż, bardziej ważni niż Asasyn i że nagram coś dla was, a później sobie pogram. No nic, nie mamy stone'a i nie wiem skąd mogę tego stone'a wziąć, kiedy nie mam ani... No, musimy zbudować generator cobblestone'a, to jest jedno z naszych zadań, aczkolwiek no nie mamy jak zbudować ten generator. Mamy 46 sztuk dirtu. Może go tak bardziej oszczędnie korzystajmy, bo <laughs> jeżeli zawsze jest go dużo, a tutaj jest trochę na odwrót i jest to materiał deficytowy troszeczkę. I tak, niestety jest to seria tylko dla mnie, gdyż żebym zacząć ją z kimś, musimy od razu to zacząć z tą osobą, inaczej ta osoba ma uniemożliwioną grę. I właśnie się zorientowałem, że gramy na hardzie i tam mogą być potwory. Dobra, jeżeli byłoby jakoś nudno, czy ciemno, czy coś i gdybym się schował po prostu, to zrobimy cięcie, bo nie będę wstawiał takiego długiego materiału, tylko takie jakieś najfajniejsze momenty. Tu możemy zakopać to w ten sposób. I może chodźmy tam. Mamy 50, prawie stack dirta. Tak. Tutaj się świeci chociaż troszeczkę. Tam już się tworzą potworki. No i czekamy. To wiecie co, to poczekamy może na dzień. Ja tutaj się lekko podmuruję w ten sposób. O, a, tam nie mogę postawić. To lekko się tutaj obuduję. I poczekamy na dzień i... O kurczę. Poczekamy na dzień. No stąd nie powinno mi tak nic wyskoczyć. No to poczekamy na dzień i widzimy się, kiedy będzie już dzień. Okej, witam was z powrotem. <clears throat> Tutaj księżyc już zachodzi i za chwilę powinno pojawić się nad nami słoneczko. Właściwie to już prawie spadłem. A mamy tylko 5 żyć. Poprawię się na skrzypiącym krześle i poczekamy na taki pełny wschód słońca, aż te potworki tutaj poznikają, pospadają. Tam nawet była wiedźma.
Minecraft. Tam nawet była wiedźma, znowu są delikatne klatki, ale to prawdopodobnie z powodu ilości wrogich mobów. Czy tam nie ma Endermaniego? A nie, to Creeper. Ja pierniczę. O, dobra, oni spadają. Zaraz ten szkielecik zginie, nie chce mi się tam teraz podchodzić. No creeper, szkielet, hej. Dobra, mamy już dzionek, więc idziemy i myślę, że... Boję się to niszczyć. O Jezu. I myślę, że dzisiaj dostaniemy się do jeszcze jednej wyspy i odcineczek zakończymy, gdyż nie chcę, żeby on był jakiś przesadnie długi, bo no, asasyn na mnie czeka. I tak, więc zniszczymy to, bo potrzebujemy jak najwięcej dirtu. I teraz tak, do której mamy najbliżej? Do tej mamy najbliżej. Ale na niej, tak wydaje mi się, że na razie nie. Tam widzę stone. Wiecie co, spróbujemy dostać się tam. Jeżeli się nie uda, to w razie czego przyjdziemy tutaj i skopiemy jeszcze dirt. A jeszcze tutaj mamy dirt. Aha. Dzięki Minecraft topór ma największy damage. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Chodź tutaj, chodź. A! Boję się, że spadnę. Mamy ograniczoną liczbę żyć. To jest najgorsze. Gdyby tak w ten sposób się zabezpieczyć tutaj. O tak. Chodź tutaj. Zróbmy tak. I nie mamy prawa spaść. Za to ty masz. Won! I jeżeli straciliśmy ten dirt, to się zdenerwuję. Chodź tutaj, chodź dircie. Dobra, jeszcze ten. Ten. Jest, udało się. Dobra. Nie. <laughs> Dobra, bez już tutaj żartów, bo tak wszyscy się śmieją z tego powodu. Kopiemy dirt. Dirt. Muszę bardziej oszczędnie. Nie! No Ale przynajmniej mamy strzały. I idziemy w podróż. Tam jest skrzyneczka, tam jest świneczka. I myślę, że to będzie taka najbardziej dobra podróż. Później te mosty zrobimy ze stone'a, z cobblestone'a. Ale na razie musimy posłużyć się brzydkim zamiennikiem, jakim jest... O, nie wiem, czy nam starczy tego. Jakim jest dirt. Na oko strasznie dużo klocków schodzi, ale mamy ich jeszcze trzy dychy, już mniej, i myślę, że starczy. Starczy. Mam nadzieję. Dobra.
Tam są nawet emeraldy. Dobra, teraz spróbujmy. A, klatki. Żebym tylko nie puścił z shiftu, bo jeżeli puszczę shift, to... A, damy radę. Szybko. Dobra. Tej świneczki tutaj nie będziemy zabijać, gdyż boję się, że jeżeli ją zabijemy, a... Uwaga, bo zaraz jakieś zwierzę wpadnie do lawy i wtedy się wkurzę. Nie! A tylko spróbuj spaść. Tylko spróbuj spaść. Tak, tak ma być. Tylko spróbuj spaść. Co my tu mamy? 3 diamenty mamy. Trapped chest i Bottle of Enchanting. No. I dobra, wiecie co? To my tutaj skończymy razem z króweczką. Ty będziesz Eleonora, ty będziesz Horacy, a ty świnko, jako że mnie, jak widać... Nie! Głupie prosie! Mam nadzieję, że tam... Nie, nie. Wiecie co? Nie, nie, nie zrzucę jej. Ale tak, ty świnko będziesz Franek, a ty Eleonora. Witaj Franku, witaj Eleonoro. Straciliśmy, niech będzie Horacego, ale kurczaki się łatwo rozmnaża, a jeżeli jest tu jeszcze jakiś, to jest ok. Tak więc ja się z wami teraz żegnam i byłoby fajnie, jeżeli by się udało wam powtórzyć ten wyczyn, który był przy ostatnim odcinku i dobilibyście do 10 łapek w górę, to jest motywujące, to pokazuje, że na przykład jeżeli, że ci widzowie że oglądacie to, co ja zrobiłem, to pokazuje, że jest się dlaczego starać, bo że mam widzów jako tako aktywnych, więc jeżeli powtórzylibyście ten wyczyn, tak, jeżeli na przykład chcecie mi jakoś pomóc, tylko nie spoilerujcie mi, tylko jeżeli na przykład chcecie mi pomóc, że jest jakiś kurczak tutaj jeszcze jeden, to i bo graliście już w tą mapkę, to możecie o tym powiedzieć, więc do zobaczenia, cześć!